Witam panie w filmie. Pokaż pan, jak głosować pana PiS. <laughs> No to jest więcej PiSu, zobaczymy. Pokaż ino pan. O panie, co tu, tu pan robi? To jest też fajne, panie. O, to dużo PiSu głosowało. Oni mają szansę to wygrać, panie. Andrzej Duda, Rafał Trzaskowski. E, to więcej tego będzie, panie. O kurczę, panie. Na to wskazuje, że PiS to wygra tę władzę. Zapra- zapraszamy na film o Andrzeja Dudy. Kaczyńskiego Rafała, dobra? Witamy w tym filmie, ten film dłuższy będzie, panie.
Zamiast uwagi. Nie ma nic wspólnego z Tuskiem.
Minuta dwadzieścia sekund.
Tusk to jest, można powiedzieć, personifikacja zła w Polsce. To jest czyste zło. I jeszcze raz powtarzam, to jest oszustwo. On rzeczywiście poszedł w tą stronę, że ubeków broni, różnego rodzaju ciemne elementy gromadzi pod swoimi sztandarami. Tylko po to, żeby wygrać, zrealizować tutaj plan nie Polski, tylko biurokracji brukselskiej. Plan, który w istocie będzie prowadził do tego, że my we własnym kraju nawet lasami nie będziemy mogli zarządzać. Po prostu będziemy tym, co bardzo często można od nich usłyszeć, bo oni mają to jeszcze w bardzo dobrych latach, bo ja kiedyś ich kiedyś znam.
Dziękuję serdecznie. Jeszcze tam to końcowe coś będzie.
Jarosław Kaczyński, wicepremier, prezes Prawa i Sprawiedliwości. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Jesteśmy w Sandomierzu. Pan jest no, właśnie po spotkaniu z mieszkańcami. Jak nastroje?
No, nastroje, jeżeli by to określać wedle tego, co zobaczyłem na rynku w Sandomierzu, no to świetne, ofensywne, pełne energii.
Pełne energii. trzydzieści pięć godzin zostało do otwarcia lokali wyborczych w niedzielę. Wszyscy mówią, że to są takie bardzo ważne wybory i są ważne. Ja pana pytam dlaczego.
No bo decydujemy o tym, czy ten dorobek, który przyniosły ostatnie lata, ostatnie osiem lat, ten ustrój dużo bardziej sprawiedliwy.
Dziękuję serdecznie tym filmie, pozdrawiam tego Jarosława Kaczyńskiego. Zrób pan wszystko dla Polski.